Ciemnościach się kryje. Blask planet nieodkrytych gdzieś od wschodu bije. Każdy z nas, astrologów, w szkołach o tym słyszał. Jak rzadkim jest zjawiskiem ta bliskość Jowisza, co oznacza, że spotkały Ziemię narodziny Wszechwładcy nad całym stworzeniem. Orszak zwołałem, by udać się z pokłonem, skoro dziś prawdy życia są nam objawione. Woń kadzidła boskiemu dzieciątku zaniosę, niech od tej chwili włada nad ludzkim losem.
Witaj, królu Melchiorze. I my o tym wiemy i z dalekich stron ku wam tu idziemy, by odnaleźć maleńkiego w księgach zapowiedzianego. Chcemy oddać pokłon Panu Najwyższemu, tu gdzieś w okolicy dziś nam narodzonemu. On królestwo miłości wśród ludzi zbuduje, a ja mu w darze złoto ofiaruję. Czy wiesz, królu Melchiorze, gdzie on się znajduje?
Kolęda.